Cześć, tu Zbyszek. Dzisiaj mamy 15 lutego 2021 roku, a to jest kolejny odcinek programu Co dziś upolowałem. I pokazuję zakupy z dnia dzisiejszego. To jest mleko moje, następnie twarożek wiejski, jadłem ostatnio, bardzo mi smakował, polecam. Dalej mamy śmietankę kremówkę. Trzeba namówić żonę, żeby zrobiła coś dobrego. Kefir naturalny, bardzo dobrze, chętnie wypiję. Dalej mamy na słodko trufle czekoladowe, wyglądają bardzo apetycznie. I do tego ptasie mleczko waniliowo-cynamonowe, było już ostatnio, jest drugi raz, bardzo mi smakowało. I torba, i to cały komplet. Tu możemy zobaczyć same ptasie mleczko w normalnej cenie 12,99, czwarta pozycja na Paragonie. I za całość 9,99 zapłaciłem, także to tak wszystko wygląda. Także najlepszego, pozdrawiam i do następnego razu. Jak się Wam podobało, czekam na lajki. Jak nie, to nie trzeba. Najlepszego, cześć!